Nic nie ma w tej telewizji. Kanał 6, 6, 6.
Zakupy Fligemaus przedstawiają bałałajkę Skorpiona Pustyni. Bałałajka wyposażona w trzy klucze oraz inne marchewki.
Zawsze chciałem mieć taką bałałajkę Skorpiona pustyni. Coś niesamowitego. Ach.
Halo?
Halo?
Dzień dobry, przedstaw się!
Henning sprzed telewizora.
I dlaczego chcesz kupić tą bałałajkę Skorpiona Pustyni?
Ja chciałem taką jedną bałałajkę Skorpiona pustyni sobie zamówić.
Bo właśnie tak zaswędziało mnie pod pachą. I tak sobie pomyślałem, żeby się
Przydała. Mhm. Tutaj do mnie do domu poproszę, tak. Mhm. Dziękuję.